Siema, siema, MotoRozwad TV. Dzisiaj chciałbym poruszyć taki temat czasu dostawy. No tutaj będzie akurat taki przykład. To akurat nie jest wulgarny przykład. Często się zdarza, że można by no, jakiś wulgarniejszy bardziej przykład tutaj pokazać, co klienci w ogóle wyczyniają w przypadkach opóźnienia dostawy. Tutaj napisał. Akurat no my daliśmy ciała, bo wysłaliśmy jedną sztukę opakowania zamiast 5 w tym wypadku, ale dodatkowo tutaj kupujący, to już pomijam fakt, że my daliśmy ciała, założył dyskusję głównie o to, że brakowało 4 litrów oleju, tak? Natomiast wiecie, no jesteśmy tylko ludźmi. Tutaj akurat doszedł problem jednego pracownika, który no jest nowym pracownikiem i po prostu nie zauważył tych 5 sztuk, wysłał jedną sztukę. No, nie spojrzał w pole sztuk, tak? No i tutaj napisał klient: zamówiłem olej, miał być dostarczony do 2 dni, otrzymałem go dopiero dzisiaj i jeszcze tylko jedno opakowanie. Czy państwo są poważni, czy to jakiś żart? No my no nie żartujemy, wiecie, prowadzimy wiele lat firmę, nie robimy tego dla żartu, robimy to po pierwsze z pasji, a po drugie dla pieniędzy. To są takie dwa podstawowe czynniki. No i generalnie tutaj klient już zaczyna, zdenerwował się, tam nie dodzwonił się bodajże. Ja potem oddzwoniłem do niego, zanim odczytałem dyskusję. W trakcie rozmowy akurat no, był spokojny dosyć, tam oczywiście były pretensje, że się nie może dodzwonić. Pisał również wiadomość na maila, założył dyskusję, w międzyczasie dzwonił. Nie wiem po co to. No generalnie ludzie zachowują się, jakby trafili na... no jakby zostali totalnie oszukani, jakby to była jakaś sytuacja, no tak jak mówię, strasznie patowa. No i tutaj generalnie chciałbym wyjaśnić, bo bardzo dużo jest takich przypadków, że klienci mają pretensje o dostawy i tak dalej. My tutaj oczywiście automatycznie wysłaliśmy maila w tej dyskusji, gdzie piszemy o tej dostawie, o w tym miejscu. Allegro o tym pisze. My tutaj wkleiliśmy link do opisu przez Allegro.
No i przejdźmy do sedna. Mamy tutaj przewidywany czas dostawy Twojej przesyłki. Generalnie to wiecie, to nie jest tylko to. No. Często kupujący, którzy korzystają z serwisu Allegro, w ogóle nie mają zielonego pojęcia, jak ten serwis działa. Tu jest głównie duży problem. No my z tym mamy do czynienia na co dzień, więc wiemy, jak to działa. Często dochodzi też do takich sytuacji, że na przykład ja czy ktoś inny tłumaczy kupującemu, jak to działa, a on zaczyna nas wyzywać i swoje jakieś tutaj, nie wiem skąd w ogóle rzeczy wygłaszać. No i tutaj lecimy sobie po wszystkich tych tutaj, a właśnie, gdzie to jest? O, zobaczcie sobie tak. Jak obliczamy przewidywany czas dostawy? Przewidywany czas dostawy zwykle wynosi 1-2 dni. Specjalny mechanizm oblicza go na podstawie wcześniejszych wysyłek sprzedającego i działań przewoźników. Przewidywany czas dostawy nie jest gwarantowanym czasem dostawy. Czas dostawy podajemy na podstawie dostępnych danych. Mechanizm nie bierze pod uwagę zdarzeń losowych lub nieplanowanych opóźnień po stronie sprzedających lub przewoźnika. Czyli jeżeli jest jakaś sytuacja, ona się rzadko zdarza, tak? Bo tutaj zaraz przejdziemy do konkretnej sytuacji właśnie tej, gdzie klient złożył zamówienie w poniedziałek po południu, więc nie mogliśmy wysłać tej paczki tego samego dnia, więc mogliśmy wysłać we wtorek. Nie wysłaliśmy we wtorek, wysłaliśmy w środę, czyli zaledwie jeden dzień opóźnienia był i klient dostał przez to paczkę w czwartek. Więc to nie jest długo, to się tak wydaje, ale no nie wiem, nie będę może tego przerzucał na swoje osobiste tory, bo też korzystam z Allegro i nie zdarzyło mi się jeszcze robić takiego zamieszania z powodu paczki, gdzie czasami opóźnienie w wysyłce wynosiło ponad tydzień. No i przejdźmy sobie teraz do aukcji Allegro. Tutaj mam akurat ten olej Motorexa, który został kupiony przez no właśnie kupującego. No i zobaczcie sobie, tutaj mamy zdjęcie, tytuł przedmiotu. Tytuł to nie jest opis, to też warto zaznaczyć. Opis jest poniżej, więc opis też czytamy. Trzeba czytać opis. Tutaj mamy cenę za 1 litr. Poniżej mamy, ile osób kupiło ten przedmiot i tutaj clue. Na zielono, pokażę to jeszcze w jednym miejscu, jak to wygląda. Dostawa we wtorek. Dzisiaj akurat mamy święto, mamy piątek, 11 listopada i tutaj nam pisze, że dostawę mamy we wtorek, no czyli bardzo szybko.
Tak jak przed chwilą czytałem, to się bierze stąd, że my generalnie bardzo szybko wysyłamy te paczki i wszystko mamy na magazynie. Oprócz wyjątków, tutaj można by poruszyć kolejny temat dosyć niemiłych sytuacji, gdzie klienci nie rozumieją, dlaczego może nie być towaru. Czego też nie rozumiem, nie mieści mi się w głowie, jak można zadzwonić do klienta grzecznie, powiedzieć mu, że nie ma danego towaru i że przepraszamy za to, a on do nas wyskakuje z pretensjami i nas wyzywa przez telefon. No nie wiem, no jedyne co mi się ciśnie na usta, no to ludzie ogarnijcie się, bo ja nie wiem, w którą stronę to idzie. No i teraz wracając do tematu, jak mamy tę dostawę we wtorek, to tutaj jest taki i w kółeczku i jak tu naciśniemy na to, to nam wyskakuje. Przewidywany czas dostawy na podstawie wcześniejszych dostaw sprzedającego. Czyli to oznacza, tak jak wcześniej Wam czytałem w artykule Allegro, że automat liczy te dostawy, czyli że to nie jest gwarancja, że Wy dostaniecie ten towar we wtorek. Zaraz może sobie losowo znajdziemy jakąś inną aukcję Allegro, nie naszą nawet. Kolejne, gdzie można to znaleźć, to jest okienko dostaw, chyba to jest tu. Nie, to nie jest tu. Smart, no to w ogóle Smart to jest w ogóle fajna sprawa. No i co, dalej mamy parametry towaru, mamy, że litr, że możemy wystawić fakturę VAT, markę. Często ludzie też, wydaje mi się, że kupują, nie wiem, coś tam, jakiejś tam marki, a okazuje się, że tego nie przeczytają i kupują coś innego. To jest w ogóle też dla mnie dziwne. Dalej mamy opis, czyli potwierdzenie automatycznie ściąga te dane stąd i uzupełnia dodatkowe. Opis tego towaru, czyli tu mamy ponownie klasa oleju na przykład mamy podane, mamy podaną lepkość, pojemność, no i jakiś tam opis wrzucony przez naszą firmę. Poniżej jeszcze jedziemy jeszcze dalej i tutaj mamy o sprzedającym, tutaj mamy często kontakt jest, dużo firm to w ogóle już odchodzi od tego. A, my też już w ogóle mamy wywalony telefon, no bo było tak, że no z tymi telefonami to wiecie, no jest, mamy maila, tak? A, maila i to jeszcze Allegro. To tu zadaj pytanie, jak naciśniecie, to możecie się skontaktować przez Allegro z nami. Warto to zrobić. Tutaj mamy opis, którego też raczej nikt nie czyta. Tu jest znowu link do opisu czasu dostawy. Jest znowu to dodatkowo opisane i można o tym przeczytać, zanim zamówicie. Ten opis cały. A, i tu jest numer telefonu na przykład na serwis. A, i tu jest adres mailowy do nas.
Pozostałe warunki gwarancji, ble, ble, ble. Odklikamy lewym przyciskiem myszy. I tutaj mamy dostawa i płatność. Tutaj dopiero na samym dole towaru. I tutaj ważna uwaga, numer oferty. Jak dzwonicie do nas albo pytacie o jakiś towar, zapiszcie sobie to albo bądźcie w tym miejscu, żebyście mogli podać mi ten numer oferty. Albo ewentualnie kod towaru, który jest tutaj, symbol towaru. Bo wiecie, jak my mamy kilka tysięcy towarów na magazynie i dzwonicie do mnie o cylinder, no to ja mogę nie wiedzieć, co to jest za cylinder, bo mamy ich 400 rodzajów, tak? Więc najlepiej jak dzwonicie z konkretnym kodem towaru. Dostawa i płatność, przechodzimy. I tu mamy znowu, zobaczcie, koszt dostawy, przewidywany czas dostawy. Jest to przewidywany czas dostawy wyliczany na podstawie wcześniejszych dostaw tego sprzedającego. I tu w każdym miejscu jest to samo. Także no co mam powiedzieć? No przykro jest mi czasami, no, że tak to wygląda i że no klienci nas wyzywają czasami przez telefon i albo mają jakieś pretensje w ogóle niepotwierdzone. No i dodatkowo wystawiają nam negatywne komentarze, tak? Czy to na Goglach, czy w Allegro. No, są ciężkie przypadki, dlatego chciałbym na to uczulić, żeby brać to pod uwagę. No i generalnie, jeżeli zamawiacie, szukacie jakiegoś towaru i widzicie, że ktoś ma jedną sztukę, tu jest ilość sztuk, liczba sztuk, czyli to jest ilość sztuk u nas na magazynie tego towaru, chociaż tak jak mówię, nie zawsze. Jeżeli to będzie jedna sztuka, to prawdopodobieństwo, że ona, nie wiem, gdzieś zginęła albo 5 minut temu została sprzedana na sklepie stacjonarnym. A często tak bywa, że towary, które są, że tak powiem, poszukiwane i niedostępne, nie ma ich, to klienci zaczynają wszędzie ich szukać, zamawiają, wiedzą, niektórzy to dzwonią do nas z pretensjami i mówią, czemu wy nie macie tego towaru, wystawiacie go na Allegro, zaczynają jakieś tam dziwne snuć różne jakieś problemy. Ostatnio też klient do mnie dzwonił, rozmawiałem z nim oczywiście, uniósł się i mnie wyzwał. A mało tego, zaczął mówić, że on to już kupił u kogoś innego, było tak samo, w ogóle zaczął mówić, że w hurtowni nawet tego nie ma, no to ja nie wiem, co ten człowiek w ogóle ma w głowie i... A, no i oczywiście powiedział, że wystawi nam negatywa, w ogóle cieszył się z tego powodu.
Nie wiem, po co to wszystko robić. Jeżeli kogoś cieszy wystawianie negatywów, no to nie wiem, może jakieś konto założymy fejkowe i będziecie sobie tam wystawiać te negatywne komentarze. Nie wiem, czemu to służy. Nie wiem w ogóle, skąd ludzie biorą na to czas. Ja nie mam na to czasu, na takie rzeczy. Nie wiem, proszę o trochę więcej wyrozumiałości i opierania się na tym, jaka jest rzeczywistość. A rzeczywistość jest taka, że występują pomyłki, są problemy, czasem jakiegoś towaru może nie być, mimo to, że system go tutaj wystawił, bo to system wystawia te towary. Nikt ręcznie nie klika 6000 pozycji i nie wystawia ich, sprawdzając stan magazynowy. Więc proszę Was o to, żebyście wzięli to pod uwagę. No i co? No i życzę wszystkim dużo zdrowia, miłości, radości i wszystkiego dobrego. Siemaneczko.